Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić ogórki kiszone na zimę, ale z wodą nieprzegotowaną. Ja już mam z wodą przygotowaną, umyte, słoiki muszą być wyparzone, dobrze po prostu umyte. Ogórki umyłam dwa trzy razy. Proszę zobaczyć, one muszą być umyte i nawet te końcówki były lekko takie żółte. Ja to obcięłam. Nie wiem, czy to jest dobre, ale jak już mówiłam, te ogórki jechały parę kilometrów. Oczywiście ze Szczecinka, <laughs> będę się powtarzać. To jest chyba już ostatnia rzecz. Nie, jeszcze jedną rzecz, którą chcę Wam pokazać na kanale, która może Wam się teraz latem przydać, jak się robi. I ym, mam jeszcze jedną rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, jedno danie właśnie, ale to na dniach. Dzisiaj szybciutko robię ogórki, ponieważ je muszę zakisić, żeby mi się już nie zepsuły. Na pewno już mają ze trzy cztery dni po zerwaniu. Pani na rynku zapewniała mnie, że ogórki są dobre, świeże i naprawdę są, za co jestem bardzo wdzięczna, ponieważ idąc na rynek nie wiemy, co kupujemy. Proszę zobaczyć, one są jeszcze takie naprawdę twarde, soczyste, nie są miękkie. To jest dobry ogórek do kiszenia. A więc co tutaj dałam? Liść, ponieważ kupiłam sobie też taki komplet, można powiedzieć, był liść chrzanu, koper i czosnek daję. Woda słona, zimna, znaczy ja daję taką troszeczkę ciepłą, żeby mi się ta sól dobrze rozpuszczała. Tak, tutaj mam całą główkę czosnku obraną i dajemy do środka. Ja kroję nieraz, ponieważ uważam, że jest smaczniejsze, że lepiej pachną, ale jak ktoś lubi nie kroić, to może nie kroić. I teraz przechodzimy do nakładania. Ogórki nakładamy, proszę zobaczyć, tą jasną stroną do dołu. Nie wiem, jaka to jest różnica, ale mówią eksperci, że tak jest lepiej, a więc tak będziemy robić.
I tutaj pomiędzy jakieś takie małe ogóreczki, żeby Wam się tutaj dobrze włożyło, zapełniło, ale ogórek nie może wystawać, więc wyciągamy ten, damy jakiś jeszcze z jeden, ponieważ on musi być zalany równo, nie może wystawać bez wody. Naprawdę to bardzo, bardzo zależy od tego, jakie ogórki kupicie. Mnie się również zdarzyło, że kupiłam ogórki, przyjechałam do domu, wyglądały ładnie. Po zrobieniu, po paru dniach były kapcie. Nie wiem z jakiego powodu, czy od nawozu było za dużo w nich, ale naprawdę wszystko, cała praca, wszystko trzeba było wyrzucić. Więc proszę pytać, jak macie jakiegoś zaufanego swojego sprzedawcę, a więc możliwe, że Wam dobrze doradzi. I tak robimy te wszystkie słoiki. To jest naprawdę coś bardzo zdrowego. Macie za darmo witaminę C, która jest również bardzo ważna dla zdrowia, zwłaszcza w tych czasach teraźniejszych. Dwa słoiczki mi zostały. Mam jeszcze gdzieś ogóreczki od mojej innej siostry, od szwagra, za co również dziękuję bardzo, ale widzicie, jak się ma rodzinę, a więc naprawdę można coś fajnego zawsze dostać w prezencie, coś zdrowego, świeżego, z działki. Naprawdę jestem bardzo wdzięczna. Dziękuję, Jola i Roman. A więc zostały tylko trzy i zrobimy te trzy. Nawet jako małosolne można sobie zjeść. Tutaj były, nie wiem, trzy cztery kilogramy ogórków. A więc proszę zobaczyć, jak szybciutko to idzie z robieniem tych ogóreczków. I tu mam litr wody ciepłej i daję sól, ponieważ ja mam sól himala-, himalajską sól mam, ona jest troszeczkę łagodna, bardziej łagodna, dam półtorej łyżeczki. I teraz bierzemy, próbujemy. Mm, jest słony, ale to może być nawet lekko bardziej słone, można powiedzieć. Czyli na litr wody, jak himalajska, sól musicie mieć około dwóch łyżek na litr. Jeżeli to jest sól kamienna, możliwe, że Wam starczy około półtora łyżki na litr wody. I teraz zalewamy. I proszę zobaczyć, z takiego litra mamy dwa takie zero przecinek siedem słoiki. Tak zalewamy.
I już ogórki są praktycznie zrobione. Wycieramy te brzegi, wycieramy pokrywki, zakręcamy i możemy odstawić do góry nogami te słoiczki do jutra. Na przykład niech postoją z dzień, dwa. One się tam zassie, pokrywka się zassie i wtedy one będą dobrze trzymać. Nieraz nawet jeszcze jest tak, że woda uchodzi, ale to jest normalnie, normalna reakcja, jak następuje fermentacja. Te pokrywki są suche, ale ja jeszcze je przetrę. I teraz ten brzeg wycieramy i, i zakręcamy dość mocno i tak odwracamy. Nie wiem, czy to trzeba, czy nie, ale ja tak odwracam. Można pomieszać, odwrócić i niech sobie tak stoi. Tak robię te wszystkie moje słoiki. Proszę zobaczyć, ogóreczki są już na zimę gotowe. A więc dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się może komuś to przydać. Moje ogórki na zimę będą ukiszone z wody nieprzegotowanej. Jeżeli robicie małosolne, musicie troszeczkę wodę, musicie troszeczkę soli zredukować, bo Wam będzie zasłone. Pół łyżki soli. One będą wtedy za, za mocne, zasłone. Nie ma takiej potrzeby. Ja dodaję się skórkę z chleba, żeby ono się szybciutko ukisiło. W woreczkach nie kiszę, przynajmniej na razie nie, bo mówią, że plastiki są niedobre, a więc używam tylko i wyłącznie takich rzeczy. To, co brakuje nam teraz w tym jedzeniu, kiedy jemy tak dużo właśnie takich rzeczy, gotowych produktów, czy półgotowych produktów, czy półproduktów, a więc naprawdę bardzo wskazane. Dziękuję bardzo i do widzenia.